Zobaczmy, czy zadziała. 500 kilo. By się nie pierdolić z bieganiem w tej we w tej sprzedawaniem.
Wiesz, że to jest pół tony? A jakbyś dał, to a jakbyś w ułamku dał, musiał dać pół tony, to ile byłoby?
No i ma... Zamknij się. Bo tu coś takiego mamy. No i teraz mogę zbierać itemki i je sprzedawać. Kurwa, wreszcie. Ja mam tą bronię, nie. Są bandyci. Jak się granat używało? Kurwa, ciemno jest ta gra. Jeszcze ktoś? Gówno, gówno, amunicja. Tu są pijawki, wezmę sobie strzelbę. Pijawki to je zone-shotuję. Jeszcze był jeden? No tam jest ta anomalia.
Dasz mi streama na DCQ?
Nie. Na Discordzie?
To no, bo mam tego. No, gdzie? Klasa.
A tutaj musimy... O kurwa. Ja pierdolę. Likwidacja grupy, wróć po nagrodę. Aha, ja teraz mogę... Tego gościa muszę teraz wrócić. No tak. Zabij żołnierzy.
Ty człowieku wiesz, jak ja mam lobby? Bronze, Iron, Silver, Gold. Klasa.
To współczuję, nie? No to twoje elo.
A to wszyscy są. Ta no.
<laughs> Ja człowieku w Goldziszu siedzę.
<laughs> Człowieku.
Pojedę w rankiedzie, nawet zapomniałem, kurwa, że go wbiłem.
100 dni temu. Jak to o tym pomyślał. I to jakaś jest fabułka?
Teraz fabułka. Musimy iść ukraść dokumenty wojskowe.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Pasiba.
Mało brakowało. Trepy zawsze wypełniają misję do końca. Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne. Chodź, pokażę ci drogę.
I ogólnie...
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać. Sierej powiedział mi, czego szukasz. To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Wyłączaj tą gierę, napisał Wózkowy. Dlaczego tak?
Bądź ostrożny i powodzenia.
Czemu Wózkowy?
Co ty mówisz? Obowiązkowo.
Handel. Co ci mogę sprzedać? Jakiś gówno artefakt na pewno. No to...
O, nie ma tutaj hajsu. Dobra. Znajdź schowek, aha, i tu mamy tymi dokumentami wojskowymi, ale my przecież... No to się robi to. No dobra, idziemy. Walaj solo queue z kokosem, a nie nikt tu nie przyjdzie. Jak przyjdzie do 30-letni alkoholik. Nie da się grać solo queue z kokosem, bo ono mamy za dużą różnicę rang jest.
<laughs>
Za duża różnica, no tak.
Spokojnie, aż wbijam.
Więc no niestety.
Ale dobrze, bo i tak Stalkera będziesz chciał dokończyć jakąś seryjkę.
A no.
Myślisz, że ile odcinków zmieścisz? 10?
Mi się wydaje, że tak, bo to kurwa, no ja to na autopilocie przychodzę, po prostu no każdą misję znam i w ogóle. Ale może coś, o, to są pijawki, o kurwa.
Klasa, klasa.
To są pijawki, pa. F5.
A grafika obecnie jak widać dużą różnicę?
Widać różnicę, ale nie dużą. Znaczy, gdzieś jest pijawka. <laughs> Dalej nie wiem, jak rzucić granat, kurwa, weź. O nie.
<laughs>
Weź pisz, kurwa.
Człowieku.
Gdzie jest ta pijawka? Te pijawki, bo one się rozpiły tutaj, albo tam... Tu jest, przecież ją widzę, kurwa. To jest szmato. Tam jeszcze dwie one tu są. Chodź tu. Pięknie, jeszcze tu powinno być gdzieś jeszcze jedno. To jest schowek ogólnie. Lub inny bigi, jak w lidze. No to on teraz zagra jednego rankeda i może da mu jakąś rangę bliżej. Może da mu jakąś rangę bliżej, żebyśmy mogli zagrać. Nie no, pewnie Silvera by musiało dać Silvera, może dwa. Wojskowi. Kałaszek, weźmiemy sobie Kałasznikowa. Tu jest gdzieś znajdźka. Podobno tu jest. Gówno artefakt.
Ciekawe.
Ja ci mogę dać konto, poglądać ligę, czaisz? Kurwa no. No to ja się muszę...
Ale wojskowy też mamy za wysoką rangę. Ja mi dał brąza 2, jakbym mi zresetował ranking w ogóle cały.
No to też. No brązo, no to ty na pewno masz wyżej.
W tamtym splicie miałem platynę. No to ja nie wiem, co mi tak dało reseta. Ale to może, bo ja nie wiem.
Bardzo chcę się dowiedzieć, jak kurwa... Jak rzucić granat w tej grze. Bo nie pamiętam tego.
No nie masz tych w case'ach?
Co poznać, jak chcę ligę. Nie mam właśnie. Opcje, sterowanie.
Ewentualnie godzinka Stalkera, a później z Muskolem sobie w ligu się pograsz RPGka. To jest dobry pomysł.
No mi się nie chce w tą ligę grać, kurwa. To jest najlepszy, no. Granaty są ważne, później się przydają. Miałem 19 kont, baby jakieś się znajdzie. To weź jakieś konto. Randomowe. To jest kryjówka Strieloka. Pyk, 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 pyk.
Pyk, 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 pyk.
Znalazłeś kryjówkę Strieloka, poszukiwanie trwa. Ale, o, to jest... On jest gorszy, no to jest kurtka bandytów, ale ona się i tak przyda, bo za niedługo mi się ten armor rozpierdoli. Kałasznikowy, to jest ten zupgrade'owany kałasznik. Pyk, artefakt jakiś. To szybko strzelę. Dobra. Stalker, how to throw a grenade. 4 is the default key for grenades. No i wiadomo już, kurwa, że pod czwórką. No i tyle. Trzeba po angielsku pisać oczywiście. No, pod czwórką są granaty. Granaty się przydają bardzo. Może nie teraz. Ale później się w chuj przydają, jak są monolici w egzoszkieletach. Monolitanie.
Au, au, au. Kurwa mi dało. Tu jest burer. I mobek. Jest ogólnie tam jest to przejście dalej. Ten skrót, ale tutaj gdzieś tu jest burer. Nie, tutaj był gdzieś.
Wieku jak to ten, pika.
Co mam teraz zrobić? Znajdź schowek, znajdź w schowku informację o Striełoku. O, nie zrobiłem tego. Ukradnij dokumenty. No, dokumenty wojskowe się robi w drugą stronę, jak się wychodzi. Ogólnie tu kiedyś było przejście. Albo tutaj, albo dalej. I to był burer i tu były fajne rzeczy. Ale teraz nie wiem czemu. Ej, za chwilę mi się ten pancerz rozpierdoli, jak tak dalej pójść. Nie wiem czemu tak nie jest. Informacja o Striełoku. Tu poszukałem jakiś... To kurwa poszukałem jakiejś informacji tu. Tu. Ja nie żyję, nie mogłem się z tym spotkać, że nie należy się na jednak gdzieś duch. Duch też znana persona w świecie zony. Znajdź wyjście z podziemi. Ja mogę wyjść chyba tędy, którędy wszedłem. Tak się powinno zrobić, ale tu się dało pójść przecież tak, żeby... Że nie trzeba znajdować chyba tego. Parę wejść tutaj było, jak dobrze pamiętam. No właśnie, ten. I granat, kurwa, pierwszy w tej grze. Siup! O kurwa, nie! A może nie coś takiego? Pyk. Nie ma chuja. Nic z niego nie zostało na 100%. Pyk, rozjebani wojskowi. Co ty tu miałeś? Karabinek, pyk, pyk. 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 Pyk, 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 pyk. Łapcie, kurwa, granat, pyk. Nie wiem, czy trafiłem. Pyk. Ło! Niżej? Kobe. Po was. No, po nich jest, nie ma chuja, że to przeżyłem.
Jeszcze jeden tu był. O. No. Nie tam. <laughs> Też przejście. A, i tu jest ten, tu jest kolejny, nie wiem, kto jest na live'ie, ale tam jest taki kolejny mutant. To się nazywa... To jest chyba Burer albo kontroler tam jest, chyba kontroler w tym miejscu jest. Albo nie w tym miejscu, tylko w podobnym. Czekaj. Tutaj i coś jeszcze wyżej może było? Tędy się nie dało, tak, bo to była drabina Rosji. O. Burer. Mhm. Nie trzeba go bić. Ale spróbujemy. Lepiej go zabijać ogólnie granatami, bo... To nie, kontroler.
O, dwóch przeciwnik.
Kontroler. Ogólnie najlepiej go zabić granatami. Tylko kurwa jak? To jest troszkę daleko, ale spokojnie. Za ścianą się trzeba ukrywać. Nie żyj go. No w tym najnowszym Stalkerze takie OP były kurwa te mopki. To jest chuj. No moi ludzie mody pobierali, bo na jednego moba schodziły z trzy magazynki kurwa i się nie dało go zabić. Dobra. No i zrobiona kolejna misja. Znaczy teraz trzeba ukraść dokumenty wojskowe, które są tutaj. Będzie fajcik, można to albo zrobić na cicho, albo na głośno. Nie udało mi się nigdy tego na cicho zrobić. Ogólnie nic tutaj się nie da chyba na cicho zbytnio zrobić. No właśnie. Ło. Trzeba tam jakoś się dostać. Kurwa jak?
Będzie to Big ten się odzywa teraz?
No Biggie się udzielał dzisiaj na czacie wyjątkowo. Pierdol się. O kurwa. Nie jest ciekawy. No i tu będą jeszcze posiłki. Będą jeszcze posiłki szły, więc najpierw otwieram tego budynku szybko. No, tu tylko będą pojedyncze i ucieczka stąd to raczej formalność. Nie pamiętam, to chyba było na tym piętrze. Na tym piętrze? Tak, to było na tym.
Lutujemy sobie ciebie. Iś. Nie, to nie było... Nie, to było jeszcze wyżej. Unik zrobił. Kurwa, kij. Mamy informację.
Naznaczony. Mówiłem o tobie barmanowi. Powinien pogadać z tymi z powinności, żeby cię przepuścili. Radzę ci, żebyś się szybko z nim zobaczył.
Spoko, spoko, zobaczymy się z nimi, zobaczymy się z kumplami z powinności. Tylko przed tym... Przed tym trzeba stąd uciec. O kurwa. Przed tym trzeba stąd uciec. Jeszcze tam jest schowek. Ja w ogóle nigdy nie rotowałem tych schowków, to jest idealny moment, żeby zobaczyć, o chuj z nimi chodzi. Nie, myślę, że Michał mi wysłał kąt.
Tu, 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 tu.
Kurwa, nie mogłem.
Uj, człowieku.
O lala.
No taki doświadczony gracz, a widać, że ma problemy dalej.
Też nie chcę nadużywać tego szybkiego napisu, bo tu można go spamować w każdym momencie. I... No i to kurwa, to że się umrze, to nie ma żadnego znaczenia. Się po prostu na hita przychodzi. Tu się zbugują. O kurwa. O kurwa. Dobra, tyle. Spierdolka szybka. Tam jest jakiś chłop, tu będą chłopy też. Ogólnie helikopter lata. Żyje? O kurwa. Szybko. Teczka. Dobra, chyba pierdolę to. Już stąd uciec, bo jest helikopter i oni będą mieli na mnie trigger. Pyk. Ile broni, no dobrze, tam jest handlarz, dobrze, że barman jest handlarzem. Jakiś znajdzie, jedna minuta, masz PV. No i git. Jak się do Silvera wypierdoli, jak wygrasz tego rankeda, to będzie git. Ogólnie.
No nie wiem, czy wygram, bo... Nie no, jest szansa w sumie.
Graj na moich i coś się umie. Mamy Stalkera.
Зброя до дідька, хлопче, зрозумів?
Rozumiem.
Drzewa przypominają mi wioskę, człowieku.
Z boku gdzieś jeszcze. Kurwa! Wow, jaka wiertara. Pyk, pyk. Chyba jebać ci sprzedam. No, ucieczka. Masz każde, Michał, konto w goldzie? Nie ma żadnego w brązie na przykład?
Michał jest doświadczonym graczem, człowieku.
O. Mamy anomalię. No to jest jakaś gówniana, bo normalnie można podnieść. To była, która to była? Była ta. No coś, co daje mi... O, promieniowanie. Pyk. Pyk. No i mamy jakieś jeszcze tutaj promieniowanie minus 20. Możemy sobie jeszcze dać jakiegoś nakładka kuloodporna. Spoko. Tu podobno jakaś grupa stalkerów ma ich jeszcze tutaj. O, i atakują chyba. Strzelają do kogoś.
No nie monitor mi się...
Ło!
Ty.
Tyle?
Зрозумів?
Tyle?
Ти спершу зброю Ні, так ствол униз. Зброю сховав. Спочатку зброю заховав. Ствол униз.
Nic. Nic. Okej. Tu jest znaczek. Znaczek domku tu jest. W tym miejscu? Nie, on jest tam. Przydało w anomalii spać. W takim miejscu. I chyba, o, kiedyś miałem na każdym koncie platyny minimum i chyba mi się udało, więc ciężko 2 lata temu, ale mogę dać kogoś inne. O! Widzisz? Ty będziesz miał inne. Ale to możesz mu wysłać, ale to jeszcze zobaczymy, może się uda zagrać. Może mu da jakiegoś podwójnego rank upa czy coś.
Wróć po nagrodę. Kto mi da nagrodę, ty? Kto mi kurwa zamierza mi dać nagrodę? Może zajebali chłopa, co miał dać nagrodę. Pam, pam, pam. Wróć po nagrodę. O Boże, no nie pojebało mnie. Nie będę wracał po 10 golda, kurwa. I koniec mapy.
Człowieku. Weź hasło, weź. Ty ma pytanie.
Co?